Cześć, miło, że jesteś. Dzisiaj przedstawię Ci okonia morskiego pieczonego w paście miso. Do tego będzie aromatyczny szpinaczek. Jeśli nie lubisz ryb, to na pewno się do nich przekonasz. A jak lubisz, to odcinek jest specjalnie dla Ciebie. Oglądaj dalej. Dziś przygotuję okonia morskiego pieczonego w paście miso, a do tego będzie pyszny szpinak na nutę azjatycką. Biorę rybę. No i z rybą jest super prosta akcja. Tą część odcinamy, ponieważ ona jest najcieńsza i dojdzie najszybciej. Możemy ją sobie z boczku upiec i to będzie taki kąsek dla kucharza. Natomiast ten duży filet kroimy na dwa mniejsze. Ja dzisiaj używam okonia morskiego, ale oczywiście możesz użyć dorady albo jakiejkolwiek innej białej ryby, też będzie super pasowało. Z łososiem nie próbowałem. Jak zrobisz, to daj znać w komentarzu, jak Ci wyszło, czy to jest fajne połączenie. No i teraz pasta miso po prostu bierzemy sobie na dłoń i rozsmarowujemy po rybie pastę miso, taką cienką warstwę. Hop. Pasta miso pięknie pachnie, już czuję, jakie będzie to dobre. Ryby nie solimy, bo oczywiście pasta miso jest dość słona. Ryba przygotowana, teraz mam tutaj blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia, odrobinę oleju, tak żeby ryba po prostu nie skleiła się do papieru. Będzie nam ją łatwiej wyjąć. No i układamy filety obtoczone w miso. Piekarnik nagrzany do 180 stopni, termoobieg i tak naprawdę dla tych filetów, które ja mam tutaj, wystarczy jakieś 7-9 minut. Wydaje mi się, że to będzie maksymalny czas. Oczywiście czas pieczenia zależy od tego, jak gruby będziesz miał filet. No wtedy musisz zbadać sobie po prostu co jakiś czas, zaglądając, czy on już jest ok, tak żeby ryby nie przesuszyć. Teraz przygotowujemy szpinak. Siekamy sobie czosnek oraz chili. Możemy to zrobić od razu, razem. Odrobina chili, o, myślę, że wystarczy. I teraz wszystko drobno siekamy. Dobra, czosnek posiekany. Odrobinę tłuszczu na patelnię i od razu na nierozgrzaną patelnię wrzucamy czosnek oraz chili, tak żeby tłuszcz, który jest, zaromatyzował się właśnie tymi smakami. Pięknie zaczyna pachnieć w kuchni. Dodajemy teraz pomidorki koktajlowe. Tak w całości będą ładnie wyglądały. I od razu ląduje też odrobina pasty miso. Hop. Dodajemy teraz sos ostrygowy. No i od razu ląduje szpinak. Mieszamy całość. Szpinak się przesmażył. Wyłączamy. I kroimy szczypiorek delikatnie pod skosem. I tak naprawdę czekamy jeszcze tylko chwilkę na rybę i wydajemy.
Wspaniale. Możemy wydawać. Jeszcze ciepły szpinaczek nakładamy na talerz. Robimy takie łóżko dla ryby. Ok, kilka pomidorków. No i wyciągamy rybę. Ryba jest super soczysta. Zobacz, nie wiem, czy to widać, ale o, zobacz, pięknie. Czuć pod palcem, że rozwarstwia się na takie płaty. To dobry znak, że jest idealnie upieczona. No i nakładamy na szpinak. Hop. Jeden kawałeczek, drugi. I na wierzch wisienka na torcie, cytrusowy sos sojowy ponzu, odrobinkę dopełni całości. I na górę odrobinę szczypiorku do dekoracji i prażonego sezamu. Pięknie wygląda, aromatycznie pachnie, a jak smakuje. No i próbowanko. Soczysta ryba, wyraźny sosik, czego chcieć więcej. Jeśli nie jesteś fanem ryby, wypróbuj ten przepis, a na pewno zmienisz zdanie. Like, sub, dzwonek, wiesz, co masz robić. A na dole w komentarzach napisz, czy chciałbyś zobaczyć więcej tajskich przepisów na tym kanale. Tymczasem do następnego odcinka, trzymaj się, cześć! Inny pomysł na danie z ryby, kliknij tu.